Tak, aha. Żyjemy co dzień człowiek w tym Meksyku nad Wisłą, gdzie prysło nie jedno marzenie, chcąc budować przyszłość. Walcząc o wolność, prawdę i niezawisłość, większość zapomniała, po co robiono to wszystko. Nie trzeba patrzeć głęboko, wystarczy płytko spojrzeć na chodniki pełne złości i upokorzeń. Co dzień gorzej, co dzień więcej przykrych spojrzeń. Głowa nie przebije murów, przebije go ten hip-hop. Może to walka słowem toczona non stop na tych bitach. To nasza spowiedź, a konfesjonałem ulica. Mnóstwo pytań, których odpowiedzi nie chcą witać. Nie nauczysz się życia, czytając o nim w poradnikach. Tu i tam słychać, że to kultura marginesu. My bez stresu gramy to, gdy kręci się płyta, zatem witam. A ze mną wita 3K Klika. Staramy się o zmianę, grając muzykę z głośnika. Popatrz na miasta, popatrz na ludzi i ulice. Choć mija czas, tak, ty się przysłuchaj tej muzyce. Popatrz na bloki, popatrz na to, co między nimi. Nasz hip-hop doping leczy, gdy wkoło chorzy wszyscy. Popatrz na miasta, popatrz na ludzi i ulice. Choć mija czas, tak, ty się przysłuchaj tej muzyce. Popatrz na bloki, popatrz na to, co między nimi. Nasz hip-hop doping leczy, gdy wkoło chorzy wszyscy. Masz hip-hop doping, traktuj go jak lekarstwo. Na czczo go łykę, potem puszczaj go w miasto. Daj głośniej, otwórz szyby w swoim samochodzie, puść przez okno tak, by słyszał to każdy przechodzień. Na ten jeden moment zapomnij o problemach wokół. Skup się, zrelaksuj, odzyskaj wewnętrzny spokój. Gdy z okien bloku patrzą miliony oczu, bo bloki mają oczy ziomek i słone łzy w każdym oku. Na każdym kroku to zobaczysz, tylko podkręć volume. Pozwól tej muzyce prowadzić cię wśród betonu, to ci może pomóc wykorzystać wiedzę tomów. Zatem roluj ziomuś, zawijaj do dobrego portu. Sortu nie marnuj, lecz wykorzystaj skwapliwie. To stój, to szarżuj, wybierz odpowiednią chwilę. To tu, to tam znów, to tej muzyki przywilej 3K Klika. Czysty rap na brudne ulice. Popatrz na miasta, popatrz na ludzi i ulice. Choć mija czas, tak, ty się przysłuchaj tej muzyce. Popatrz na bloki, popatrz na to, co między nimi. Nasz hip-hop doping leczy, gdy wkoło chorzy wszyscy. Popatrz na miasta, popatrz na ludzi i ulice. Choć mija czas, tak, ty się przysłuchaj tej muzyce. Popatrz na bloki, popatrz na to, co między nimi. Nasz hip-hop doping leczy, gdy wkoło chorzy wszyscy. 3K Klika.